Siemanko widzowie, znajdujemy się w pociągu do Warszawy, a ze mną jest Mateusz Kuca.
Witam, witam.
I gdzie jedziemy? Jedziemy na Solta, na nie wiem jak, edycję Gi i No Gi. I ja robię Open na No Gi, Open Pro, a Mateusz robi Open Pro i Open purpurowych pasów, także liczymy na Double Gold, w tym chcemy we dwójkę zamknąć e, kategorię Open Pro. Także nie przedłużając, widzimy się w Warszawie. Siemano widzowie, my już pod halą i nastawiamy się na waleczki. Kogo tutaj spotykamy? Szymon Parniewicz i kolega z Tenth
Siemka.
Siema, Damian Kowalczyk.
Planet, Damian Kowalczyk, Tenth Planet, znana osobistość. Jak nastawienie, chłopaki?
No jest dobrze, ogień jest.
Nastawienie.
Ja już...
Kolega, kolega startuje, ja kibicuję tylko i, i krzyczę, udaję, że znam się na jiu-jitsu, także przyjemnie.
Okej. Jakieś kontuzje? Czy nie możesz zdradzać?
Przezie- Przeziębienia, małe kontuzje, nic, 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 co mnie powstrzymuje.
Okej. Okay. Czyli gwiazdy na niebie się nie ułożyły.
Tak jest.
Okej.
Wyjątkowo.
Damian, co masz tu do powiedzenia?
Ja bez kontuzji w zajebistej formie, a pierwszą <laughs> przejebałem.
No to logo Kimura na siura się należy tutaj.
Zaraz, zaraz kur... Tak jest, kurwa, a później co? No Open Pro, może się spotkamy, a jeszcze do tego Open Purple, nie? Zobaczymy, jak to będzie.
Dobra, no to lecimy.
No.
No, czekaj, zdejmę. Takie starcie w pierwszej walce. Open Gi. No nie powiem, bardzo mocno.
Ej, bo teraz nie wiem, czy ja zgłupiałam, czy, czy teraz, czy to ty zgłupiałeś? Moment. Albo ja nie umiem pisać po prostu. Sol. Idę stąd. Czekaj.
No się o to
No tak. Jego mam na myśli. A to on ma na imię Kamil, okej.
W kadrze polskiej grapplingu.
A w ogóle no to się domyślałam, że to Bartosz Koc.
Co?
To ja znam na pewno. Nie znam.
No, no i później ba... Ogólnie Bartka walka była bliska, taka na koniec wygrał obaleniem.
No. No, no, no.
Ale to, to było takie, że wiesz, że byliśmy tacy spoceni, że kurwa i Bartek.
Halo? Halo? Pomachałem chłopcu, żeby je zgładzić. Tak. Do farmy do nie? Później. Kuda. Można. Tak. Tak, ja pojadę na karierę. Ja w samochodzie porozmawiam, bo chłopie
No a mogę sobie jeszcze jakąś luźną rundkę szybciutko? Mogę szybko luźną rundkę?
Jeszcze jakbyś usiadł. Mocno. O, no. Tak, tu jest teraz mniejszy tak.
Zapraszam do dekoracji kategorii Gi Adult kobiety białe pasy do siedemdziesięciu kilogramów. Drugie miejsce Paulina Tomczyk, pierwsze miejsce Julia Golińska. Zapraszam na podium.
Strzel z biodra, otwórz klatkę. Natan, biodro do przodu.
Mata numer osiem, Krystian Tomkiewicz, Kamil Matysiak.
Mieszaj z biodrem do przodu. Otwórz klatkę, biodro do przodu.
Paulina Tomczyk, zapraszam na podium.
Minuta poszła. Wyjdź na zewnątrz prawą nogą.
Mata numer siedem, Bartosz Musioł, Jalol Mameden Beko. Mata numer osiem, Krystian Tomkiewicz, Kamil Matysiak.
Lewa za głowę.
Zapraszam do dekoracji kategorii Gi Adult mężczyźni białe pasy do sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Drugie miejsce Ladisław Taran, pierwsze miejsce Maciej Dzwoniarek. Zapraszam na podium.
Eee, cięż, ciężkie pytanie.
Zależy, kto wygra.
Dokładnie. Jestem sprzedajny.
Jak po prostu któryś będzie szedł po poddanie, to przecież tak, dobrze.
Mata numer osiem, Krystian Trynkiewicz, Kamil Matysiak.
Dwie w środku twoje. Kontroluj kostki. I biodro do przodu, łap łeb. Lewa ręka za głowę. Strzel z biodra do przodu, otwórz klatkę. Mieszaj pozycję. Albo głowa w dół, albo głowa w górę. Więcej presji musi iść w to Natan.
Zapraszam do dekoracji kategorii kilogramy mężczyźni kulturowe pasy do osiemdziesięciu kilogramów. Trzecie miejsce Jerzy Lipiński, drugie miejsce Jakub Kamiński, pierwsze miejsce Maksymilian Kuszak. Zapraszam na podium.
Dwa na jeden. Dwa na jeden na dalszej ręce. Cztery poszły.
Jerzy Lipiński, Jakub Kamiński, Maksymilian Kuszak. Zapraszam na podium.
Dwie do środka, Natan. I z tego możesz wciągać.
Mata numer cztery, Bartłomiej Mielczarek, Maciej Paluszyński.
Dwa na jeden, dwa na jeden, tak. Ręka pod pachę. Spróbuj, łącz z przeprowadzką. Łącz z przeprowadzką na bliższą rękę. Dwa na jeden, dawaj, dawaj. Nie przegrywaj chwy- walki na chwyty na prawej ręce. Presja na kolano, otwórz kostkę i góra, tak jest. Ciasny body lock, ciasny body lock, zakrocz nogę lewą. Nisko głowa, dupa wysoko. Lewa noga zakroczy kolano, lewą nogą zakrocz kolano. Tak, dawaj, dawaj. Lewą nogą zakrocz kolano. Poprawiaj chwyt, dawaj, dawaj. Możesz zebrać nadgarstek prawą ręką. Obciąż prawą stronę. I przeskocz w prawo. Zbieraj nadgarstek, jak na niego wstaje.
I po już nudnej pierwszej walce przechodzimy do drugiej z Sebastianem Patykiem, gdzie w zupełności nic się nie działo pierwsze pięć minut, więc pozwolę sobie to przyspieszyć i przejść od razu do dogrywki.
Twoje w środku, Natan, twoje w środku. Twoje w środku, tak. Dawaj, dawaj. Masz kraba, sklej się do biodra. Ciasno, pięty do maty, pięty do maty. Pięty na matę, wspinaj się po biodrze.
Mata numer cztery Władysław Jejko oraz
Pięty na matę. Pięty na matę, tak. Wspinaj się po biodrze. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Musisz go obrócić. Dawaj, Natan. Dawaj, Natan. Przeskocz. Wciągaj keja.
Łap za głowę! Łap za głowę! Odkryć się klatką! Plecy do maty! Plecy do maty! Plecy do maty na górę! Na kolana! Wstawaj, tak jest! Dawaj, dawaj! Knee slide, knee slide! W prawą stronę!
Mata numer sześć.
I już wiedziałem, że przegrałem w momencie, gdy nie dostałem punktu za zrzucenie Seby i łudziłem się, że może ten punkt wpadnie. Szkoda mi jedynie tego pierwszego berimbolo, bo tam niepotrzebnie próbowałem szukać nogi. Jakbym poszedł po plecy, no to bym mógł wygrać. Tak to niestety przegrałem na własne życzenie. Oczekiwanie na werdykt i
Mata numer dwa, Damian Kowalczyk, Jakub Żmiłowski, mata numer dwa. Mata numer trzy, Adrian Markowski, Alessio Burgio, mata numer trzy.
Prawy scoop grip. Teraz body lock.
Mata numer trzy, Krzysztof Pieszek, Oskar Maliński.
Widzowie, jak widać po wcześniejszych walkach moich i Mateusza, nie poszło tak, jakbyśmy chcieli. Mieliśmy razem zamykać finał, nie udało się, ale Mateusz dał zajebiste walki. Ja głupio przewaliłem z Sebastianem Patykiem w Openie. Potem w kategorii poszedłem po losowe gówno, Johnny Locka. A Mateusz dał piękne bitwy z Mantasem i Rekinem, które zabrały mu życie, ale zajechał ich na śmierć.
Które zabrały mi życie.
A i siebie też.
I siebie też.
I w ćwiartce z Kamilem Dzikowskim nie chciał się kontuzjować, więc no, ale takim, że bardziej na kontrolowanie kontuzji.
Przegrałem taktarowym.
Także widzimy się w kolejnych materiałach. Siemano.